Mamy już oba <clears throat> scenariusze, czyli co się działo po stronie pogańskiej tego Korneliusza. Bardzo, bardzo ciekawa postać. Państwo Kopciowie wybrali na imię męskie, my na imię żeńskie trochę wcześniej, także naprawdę super, super gość. Mamy apostoła Piotra, no też wielu wybiera jako imię dla swoich dzieci. Też fajny facet. Spotkali się razem. Teraz już dochodzą do tego, po co się spotkali, bo jak pamiętamy, przed chwilą jeszcze apostoł Piotr pyta, zapytuję więc, 29 werset, zapytuję więc, dlaczego wezwaliście mnie? Nie? Czyli jeszcze do tego momentu oni nie mają jedności myśli, ale kiedy Korneliusz opowiada, no jak to się stało, i jeszcze raz słyszy, bo apostoł Piotr już to wie, nie? Bo wie od posłańców, nie? Ale zobaczcie, czym innym jest wiedza, a czym innym jest spotkanie na żywo. Tu mamy różnicę między Zoomem a przyjazdem do Lublina. Nie? Zobaczcie, bo on siedzi tam u siebie w tej Jopie chyba, tak? U garbarza. Przychodzą do niego, opowiadają mu, <clears throat> 22, a oni rzekli, setnik Korneliusz i tak dalej, otrzymał od anioła świętego polecenie, czyli ma relację. Ma relację. No i jeszcze ta relacja oczywiście idzie, ale jeszcze ta relacja go nie przekonuje, ale kiedy on widzi tych ludzi, te 100, może 150, może 80, nie wiemy, ale dużo. Widzi tłum upakowany pogan i widzi, że oni są wpatrzeni w niego i chcą słuchać, co on powie. Do tego spotyka tego Korneliusza, jednego z wyższych urzędników rzymskich, który pada na kolana przed nim. Nie, mamy tu... Padł do nóg jego i złożył mu pokłon, nie? Prostemu rybakowi żydowskiemu. No to on rozumie, że to nie na jego zasługi, nie z jego względu, tylko że on coś przeżył już z Bogiem i on jego jako tego messengera Boga traktuje, nie?
Czyli ta chwała nie jest jemu oddawana, zresztą on to podkreśla, podnosi go i tak dalej. I wersety, które przeczytamy, one, zobaczcie, są już zmianą taką totalną. I ta zmiana totalna nastąpiła przez spotkanie w realu, nie przez tylko wieść o tym, nie przez objawienie nawet, ale przez spotkanie z tymi ludźmi. On musiał ich dotknąć dosłownie. Zobaczcie, że niekiedy i u nas takie rzeczy się dzieją. Ludzie coś o nas słyszą, nas widzą, nawet się skłaniają, ale kiedy dotkną, kiedy przyjadą, to coś się dzieje. To jest ten inny zmysł, <laughs> jak gdyby się uruchamia, nie? To odczucie ciepła, miłości, bliskości, no różne takie rzeczy i ci ludzie zaskakują, nie? W tym sensie, że układa im się coś, aha, no to ty, to chodzi. Coś takiego właśnie przeżywamy w tym 10 rozdziale, 34 werset. Piotr zaś otworzył usta i rzekł: teraz pojmuję naprawdę, że Bóg nie ma względu na osobę, lecz w każdym narodzie miły mu jest ten, kto się go boi i sprawiedliwie postępuje. Posłał on synom izraelskim słowo, zwiastując dobrą nowinę o pokoju przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Wy wiecie, co się działo po całej Judei, począwszy od Galilei, po chrzcie, który głosił Jan o Jezusie z Nazaretu, jak Bóg namaścił go Duchem Świętym i mocą, jak chodził, czyniąc dobro i uzdrawiając wszystkich opętanych przez diabła, bo Bóg był z nim. A my jesteśmy świadkami tego wszystkiego, co uczynił w ziemi żydowskiej i w Jerozolimie. Jego to zabili, zawiesiwszy na drzewie. Ale Bóg wzbudził go trzeciego dnia i dozwolił mu się objawić. Nie całemu ludowi, lecz świadkom uprzednio wybranym przez Boga, nam, którzy z nim jedliśmy i piliśmy po jego zmartwychwstaniu. Przykazał nam też, abyśmy ludowi głosili i składali świadectwo, że On jest ustanowionym przez Boga sędzią żywych i umarłych. O nim to świadczą wszyscy prorocy, iż każdy, kto w Niego wierzy, dostąpi odpuszczenia grzechów przez imię Jego. A gdy Piotr jeszcze mówił te słowa, zstąpił Duch Święty na wszystkich słuchających tej mowy. Tu przerwiemy. Mamy <clears throat> dość, dość krótką ewangelizację.
No, mamy też potwierdzenie, że ci ludzie, poganie, Rzymianie, oni interesowali się tym, co się dzieje wśród Żydów. Zobaczcie, wy wiecie, 37, co się działo po całej Judei, począwszy i tak dalej, nie? Czyli nie wiem, skąd Piotr wie, że oni wiedzą. No albo to było tak powszechne, wiecie, że wszyscy tam wiedzieli i no to szkoda gadać, to tak jak, no wiecie, jakieś takie wydarzenie publiczne, że na przykład zabili prezydenta, nie? No to w Smoleńsku, nie? No to wszyscy wiedzieli, no to tu dlaczego zabili, kto zabił, to oczywiście mogą być dywagacje, ale to, że zabili, wiedzieli wszyscy, nie? Czy to, że zmarł, nie? Druga możliwość to, że Piotr, idąc z tymi wysłannikami od Korneliusza, z tymi trzema, dwóch domowników i żołnierz, że oni mu opowiedzieli, że oni o tym wszystkim wiedzą, że tu do nich docierały, że setnik im to opowiadał, nie? Rozumiecie? Ale raczej bym obstawiał wersję pierwszą, ewentualnie razem z wersją drugą, nie? Że owszem to było, bo tam przecież Paweł później w Cezarei, jak się tam broni o królu Agryppo, wszystko wiesz, nie działo się to nie wiadomo gdzie, nie? Tu wszyscy wszystko wiedzą. Także raczej obstawiam tę pierwszą rzecz, a rzeczywiście mogli se też pogadać po drodze, no bo to szli tam cały dzień czy ileś, to zwykle różne tematy się porusza, nie? I Piotr na tym bazuje, czyli przedstawia historię Jezusa bardzo krótko, <clears throat> że Jezus tu został przez Boga naznaczony, że czynił dobro i że go zabili. Tutaj jego to zabili, zawiesiwszy na drzewie, już nie precyzuję, no to wszyscy wiedzą. I praktycznie to wezwanie ewangelizacyjne, nawet jeszcze nie wezwanie, tylko informacja o przebaczeniu grzechów jest tylko w jednym zdaniu. Zobaczcie. No, werset 42 jest sędzią żywych i umarłych. 43. O nim to świadczą wszyscy prorocy. On, zobaczcie, interesował się kulturą żydowską, czyli no znał te proroctwa, czy przynajmniej oczekiwanie Żydów na Mesjasza. O nim to świadczą wszyscy prorocy, iż każdy, kto w niego wierzy, dostąpi odpuszczenia grzechów przez imię Jego. Przez imię Jego. I w tym momencie, a gdy Piotr jeszcze mówił te słowa, zstąpił Duch Święty Tu będziemy o tym dalej, jak Bóg da, rozmawiać jutro. Wstąpił Duch Święty, czyli oni musieli uwierzyć w Jezusa. Oni, to co w liście do Rzymian jest, kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten nie należy do Niego, nie jest Jego. Oni uwierzyli w Jezusa i w tym momencie otrzymali Ducha Świętego. No mniej więcej tak jak my, ale to już inna sprawa. Pokazuje tylko, że zobaczcie, on nawet ich nie wezwał, żeby uwierzyli w Jezusa. Oni od razu to zrobili, kiedy tylko ta informacja, wow, to on za moje grzechy umarł i on, jak w niego uwierzę, odpuści mi wszystkie moje grzechy. Nie? To do nich dotarło i oni w tym momencie od razu no, masowo się nawracają. Nie? To mówię, myśmy to przeżyli z Marzeną. Oni tam no, wzywali, żeby zejść tam na dół i uwierzyć w Jezusa, ale w którym momencie to się stało, czy tam jakśmy zeszli i powtarzaliśmy tą modlitwę, czy w trakcie tej ewangelizacji, jak zrozumieliśmy, że wow, to Jezus za mnie umarł, On żyje. To już wtedy ja w to wierzyłem, nie? Tam to tylko poszedłem, zrobiłem, co kazali, rozumiecie, nie? Ale myślę, że ta wiara to była w momencie zrozumienia, tak podobnie jak tutaj i że to też się dokonało na masową skalę, nie? Że tak, no my z Marzeną to byliśmy całkiem w innych miejscach wtedy, bo tłum nas rozdzielił, taki był harmider tam, ale dokładnie to samośmy myśleli, odczuwali i to samośmy zrobili, niezależnie od siebie, nie? Także taka sytuacja no, jest dla mnie możliwa, bo sam ją przeżyłem, nie? To tu coś takiego, że zobaczcie, bez słowa, w jednym momencie oni wszyscy mniej więcej podobnie przygotowani przez ludzi i Ducha Świętego, kiedy słyszą prawdę o zbawieniu, o odpuszczeniu grzechów w Chrystusie, od razu reagują wiarą. Tak, Jezu, wierzę w Ciebie. Także piękna, piękna historia, piękna ewangelizacja. Widać, że Bóg zachęcił tu na pewno tego Piotra, bo on przecież jest, wiecie, w takiej niepewności. Wcześniej czytaliśmy, zastanawiał się, o co to chodzi. No później już, aha, zrozumiał, żeby nie pogardzać ludźmi, nie? Ale teraz, i tu możemy na ten początek jeszcze raz <clears throat> się powołać. Zobaczcie, teraz pojmuję naprawdę. Zobaczcie, że wcześniej to on tak <laughs> świtało mu w głowie, ale tego jeszcze nie zaskoczył. Czyli jest ten moment takiego zaskoczenia, oświecenia, nie? Teraz pojmuję naprawdę, że Bóg nie ma względu na osobę. I ten 35 werset jest ciekawy. Lecz w każdym narodzie miły mu jest ten, kto się go boi i sprawiedliwie postępuje.
Jak myślicie, czy tu jest mowa o chrześcijanach, czy też o kimś innym?
Nie, to raczej ci ludzie, którzy dziś ku Bogu, nie? To ja bym powiedział, że to jeszcze nie chrześcijanie.
Mhm. Ktoś jeszcze? O kim Piotr mówi? No znacie doktrynę kalwińską, nie? O tak zwanej totalnej deprawacji, czyli że człowiek nie może nic złego, nic dobrego sam zrobić z siebie i dlatego też sam nie może uwierzyć w Boga, czy nie może zrobić jakiegoś kroku ku Bogu, tylko to jest ta no, tak zwana nieodparta łaska, <laughs> przymusowa łaska. No, ten werset mocno przeczy tej koncepcji, jak widzicie. Nie wiem, jak oni się tam bronią. Oni pewnie mówią, że to są ci wybrani i oni już wcześniej czynią dobro, ale wtedy natrafiają na kolejne schody, bo ci wybrani mogliby czynić dobro bez wiary w Jezusa. Bo przecież jeszcze o nim nie słyszeli, tu widzimy, nie? Także no, to już są ich problemy. Ja no, nie wierzę w te ich doktryny. To jest ludzki wymysł, jakaś taka próba poradzenia sobie z istnieniem zła, z suwerennością Boga i z wolną wolą. Próba, myślę, że słaba. Nie? To jest oczywiście trudne zagadnienie, ale myślę, że o ile prawdą jest, że nikt nie może bez pomocy Ducha Świętego powiedzieć Jezus jest Panem, to Duch Święty, Jezus Chrystus to sam powiedział, że przekona, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie, nie? Czyli to Duch będzie działał w synach opornych, w synach, w niewierzących, nie? I będzie o tych rzeczach przekonywał, czyli też asystuje w tym procesie nawrócenia i w tym sensie Bóg oferuje pomoc do uwierzenia w Jezusa każdemu człowiekowi na ziemi. Nie? A tutaj mamy też sytuację, i zresztą Korneliusz jest szczegółowo opisany, jak on to szukał Boga, jak się modlił, jak dawał jałmużny, czyli też swój majątek angażował w Boże sprawy, choć jeszcze tego Boga nie znał do końca, nie rozumiał, nie? Coś wiedział ze Starego Testamentu, a już w taki właśnie sposób no, cały chciał służyć Bogu, nie? Przecież myśmy tę wspólnotę z Marzeną, o którejśmy rozmawiali, że to trzeba taką wspólnotę założyć. Coś takiego jak zrobił też ksiądz Blachnicki, takie krościenko, tylko myśmy o tym nie słyszeli, to myśmy to planowali przed nawróceniem, nie? Że te
Wypisywaliśmy różne tam <clears throat> zasady życia.
może zasady życia, kodeksśmy tam już pisali, jak to tam się...
Niechęci.
I to gadaliśmy też z innymi ludźmi o tym, nie tak, że tylko między sobą. Także to wam pokazuje, że to się działo przed tym, jak poznaliśmy Chrystusa. To myśmy już chcieli to robić, wiedzieliśmy, że to jedynie ma sens w życiu i tak dalej, tylko no nie do końca rozumieliśmy, jak z tym Chrystusem jest, po co On umarł, tegośmy nie rozumieli, ale wiedzieliśmy, że On jest dobry, że to jest dobry kierunek ogólnie ta Biblia. I tutaj Korneliusz i ci różni dookoła, nie, ludzie, ci jego rodzina i żołnierze, oni są mniej więcej w podobnym stanie. I kiedy tylko następuje to, takie ktoś przychodzi i powie, po co Jezus umarł. I w tym momencie oni, wiecie, tak jak opiłki na kartce, kiedy magnes podchodzi, nie? Że od razu no, swoją wolę składam u twych stóp, jak śpiewamy, nie? Że od razu ci ludzie wiedzą, nie? Że to jest to. Oczywiście takich ludzi nie ma tak znowu wiele, nie? No bo tu się zebrali sztucznie, nie? Wokół Korneliusza. Normalnie jakby pójść na ulicę Cezarei czy do pałacu namiestnika, no to tak by nie było. No widać tam Paweł głosi, no to tak już nie jest, nie? Ale tu mamy takie szczególne zbiorowisko ludzi, którzy się wcześniej zostali przez Boga i przez ludzi przygotowani. Duch Święty w nich działał, jest głoszona Ewangelia i oni wszyscy praktycznie zwracają się z wiarą do Jezusa i otrzymują Ducha Świętego. Nie? To pokazuje, że są wśród nas, mówię w tym sensie szerokim, w Polsce, w świecie, ludzie, którzy szukają Boga. Ludzie, którzy starają się czynić dobro. Ich nazywamy ludźmi dobrej woli. Nie? Że oni rozumieją, że potrzebują jakiejś zmiany, poprawy, odkupienia. Rozumieją też swoją, że starają się być dobrzy, ale tym bardziej widzą, jak dobrzy nie są, jak często zło zwycięża w nich, egoizm, jakieś nałogi, pokusy i tak dalej. Jeszcze bardziej nad tym boleją. <clears throat> Pięknie by było, gdybyśmy umieli szczególnie do nich kierować swoje przesłanie. Pamiętacie, zadawałem pytanie, gdzie są ludzie, jakśmy szli w 2003 roku, żeby to referendum akcesyjne, nie? Powiedziałem, gdzie są ci, którzy szukają Boga? Po stronie tych czy tych? Pamiętacie to pytanie?
No i wyszło nam, że po stronie tych, którzy się sprzeciwiają. Ich jest mniej, ale oni widzą, oczywiście nie mówię o ruskiej agenturze czy jakiejś tam tego, ale oni widzą zagrożenia moralne, bo tam właśnie te kwestie moralne były wtedy podnoszone mocno, że Polska straci suwerenność taką ustawowo-moralną, sądowniczo-moralną, tak, nie? To był nasz główny problem. No i zobaczcie, że to się dzisiaj dzieje, tam walki są i tak dalej. I stwierdziliśmy, że idziemy w tę stronę, nie? Podobnie później no, sama działalność Mariana, no to skupiła wielu ludzi, takich tylko politykierów, ale gdzieś pomiędzy nimi właśnie byli ci ludzie, którzy szukali prawdy, chcieli po stronie dobra, po stronie Boga, nie rozumieli go, nie znali, ale chcieli być po jego stronie, nie? I myśmy do nich dotarli z Ewangelią i im się od razu klapki, że tak powiem, otworzyły i fajnie jest, nie? Są naszymi braćmi i siostrami w Chrystusie. Zobaczcie, teraz nie mamy takiego tempa nawróceń. Wtedy mieliśmy po 100 chrztów, czyli kilkaset ludzi pewnie się nawracało, a może i więcej rocznie w tych pierwszych 2 latach naszej działalności. Teraz takich efektów nie mamy, no bo teraz siejemy do wszystkich jak gdyby trochę, tak? Nie mamy takiego właśnie sita wstępnego, który by nam gromadziło ludzi, którzy już jakoś szukają Boga, nie? To właśnie jest takie nasze zadanie, jak pomyśleć, no teraz trochę z tym papieżem, ten wczorajszy program, nie? No to jakoś tam se próbujemy, ale to jeszcze nie jest ta skala, nie? Być może na małą skalę trzeba znajdować tych ludzi, którzy gdzieś jakiegoś dobra szukają. Tam wtedy w 2003 to prawacy wychodzili na ulicę. Teraz raczej właśnie takich w tych działaniach lokalnych to będą aktywni bardziej ci o liberalnych poglądach, ale też w nich jest ten pierwiastek szukania czegoś więcej, nie? Czyli to jest dobry kierunek. No, to ja mam tyle, może wy macie jakieś myśli, pomysły, jak właśnie docierać do ludzi już wstępnie skupionych na szukaniu dobra.
No ja myślę, że może ta działalność charytatywna też skupia takich ludzi.
Mhm. Tak, to jest fajna sprawa.
Ja takich może z tych komentarzy to po prostu na YouTubie gdzieś tam natrafiłam właśnie, że ludzie jakby, no, że ten Jan Paweł II, że dla nich był takim autorytetem i że teraz są tacy zagubieni, nie, że jakby może właśnie, no, tacy ludzie zagubieni, ale że do tej pory, którzy się tam gdzieś opierali na człowieku, nie?
No.
Że tak, no, tak pomyślałam, że może rzeczywiście katolicy, którzy rzeczywiście gdzieś tam wierzyli, ale też jakby, że teraz może potrzebują takiej pomocy no, z Biblią, nie? Że może sami tak się jeszcze aż nie tak nie zmobilizują, ale że jakoś tak im pomóc w tym towarzyszyć.